No i ta sprawczość PiSu, poza początkowym okresem benefitów socjalnych, kiedy to były właśnie te benefity działające, no to ona była skuteczna raczej w demontażu demokratycznych instytucji. To się ludziom niespecjalnie podobało i nie sądzę, żeby istotnie jakaś bardzo duża część polskiej populacji łatwo kupowała rozmaite populistyczne hasła. To raczej jak znowuż też nawiązując do tego, do tego raportu Fundacji Batorego, o którym wspomniałem, ci młodzi, ci młodzi, którzy chcieliby, żeby państwo różne rzeczy załatwiało, ale nie wierzą w to, że państwo te różne rzeczy załatwi i się wycofują. I oni są sobie sami. Nie znaczy, że oni poprą jakichś radykałów populistycznych. Nie. Oni wierzą w to, że dadzą sobie radę sami w życiu, także wcale nie z udziałem polityki. Muszę powiedzieć, że ten ton, ten element tego tonu, tego właśnie ten fragment tego raportu bardzo mi przypomina takie sygnały, jakie dostawałem ucząc na jednej z dobrych uczelni, także w, w jednym z podyplomowych programów słuchaczy, którzy byli no, takimi młodymi, dobrze sobie radzącymi, wspinającymi się na ścieżkę kariery osobami w swoich instytucjach. I to już od pewnego czasu widzę. Oni oczywiście są zrażeni, powiedziałbym, brudną polityką, ale nie zawsze do tego stopnia, żeby wejść do niej i samemu próbować ją czyścić. Raczej te zrażenie powoduje, a co mi ta polityka zrobi? I tak mam taki zawód, i tak mam takie kwalifikacje, że sobie dam radę, niezależnie od tego, jaka by ona nie była.